Angielski w biznesie. Rozdział 2. Podstawowe słownictwo biznesowe. 2.1 Słownictwo związane z biurem. Praca w biurze wymaga znajomości określonego słownictwa, które ułatwia komunikację i organizację codziennych zadań. W tym dziale przedstawiam najważniejsze nazwy stanowisk, pomieszczeń i mebli biurowych, a także podstawowe pojęcia związane z życiem codziennym. Cała ta wiedza jest ważna niezależnie od wieku czy poziomu wykształcenia, ponieważ pomoże Ci lepiej poruszać się w środowisku zawodowym. Menadżer, menedżer. Kierowanie zespołem, zarządzanie projektami i podejmowanie strategicznych decyzji to kluczowe obowiązki menedżera. Jest on odpowiedzialny za planowanie, organizowanie i kontrolowanie działań zespołu, aby osiągnąć założone cele firmy. MNDR. Manager. Secretary, sekretarka. Sekretarka zajmuje się administracyjnymi zadaniami, prowadzeniem kalendarza, organizacją spotkań oraz obsługą korespondencji. Jej rola jest kluczowa w utrzymaniu płynności pracy biura. Secretary. Secretary. Receptionist, recepcjonista. Recepcjonista jest pierwszą osobą, z którą kontaktują się goście firmy. Odbiera telefony, wita odwiedzających i prowadzi rejestr wizyt. Receptionist. Receptionist. Accountant, księgowy. Księgowy odpowiada za finanse firmy, prowadzenie ksiąg rachunkowych, sporządzanie raportów finansowych oraz kontrolę wydatków i przychodów. Accountant. Accountant. Human Resources, HR, Specialist, specjalista do spraw zasobów ludzkich, HR. Specjalista HR zajmuje się rekrutacją pracowników, prowadzeniem szkoleń, zarządzaniem dokumentacją pracowniczą oraz wspieraniem rozwoju kariery pracowników. Human RZSZ Specialist. Human Resources Specialist. Sales Representative, przedstawiciel handlowy. Przedstawiciel handlowy zajmuje się sprzedażą produktów lub usług firmy, kontaktuje się z klientami, negocjuje warunki umów i stara się pozyskać nowych klientów. Sales RPRZNTTV. Sales Representative. Office, biuro. Biuro to przestrzeń, w której pracownicy wykonują swoje codzienne obowiązki. Może to być otwarta przestrzeń typu open space lub indywidualne pokoje. FS. Office. Conference Room, sala konferencyjna. Sala konferencyjna to pomieszczenie przeznaczone do organizowania spotkań, prezentacji i konferencji. Jest wyposażona w niezbędne urządzenia audiowizualne. Conference Room. Conference Room. Break Room, pokój socjalny. Pokój socjalny to miejsce, gdzie pracownicy mogą odpocząć, zjeść posiłek lub porozmawiać w przerwach między pracą. Zazwyczaj wyposażony jest w kuchenkę mikrofalową, lodówkę i automaty z napojami. Break Room. Break Room. Reception Area, recepcja. Recepcja to obszar, gdzie goście są witani przez recepcjonistę. Zazwyczaj znajduje się przy wejściu do firmy i jest pierwszym punktem kontaktowym dla odwiedzających. Reception Area. Reception Area.
Cubicle, boks biurowy. Boks biurowy to małe, wydzielone miejsce pracy w biurze typu open space, zapewniające pracownikom pewien stopień prywatności. Cubicle. Cubicle. Storage room, magazyn. Magazyn to pomieszczenie przeznaczone do przechowywania dokumentów, materiałów biurowych i innych niezbędnych przedmiotów. Storage room. Storage room. Komputer, komputer. Komputer jest podstawowym narzędziem pracy w biurze, używanym do tworzenia dokumentów, komunikacji mailowej i korzystania z różnych aplikacji biurowych. Komputer. Komputer. Printer, drukarka. Drukarka służy do wydrukowania dokumentów, umów, raportów i innych materiałów potrzebnych w pracy biurowej. PRNTR. Printer. Scanner, skaner. Skaner pozwala na digitalizację dokumentów papierowych, umożliwiając ich przechowywanie i przesyłanie w formie elektronicznej. SKNR. Skaner. Fax machine, fax. Fax to urządzenie umożliwiające przesyłanie dokumentów przez linię telefoniczną. Chociaż jego użycie jest coraz rzadsze, nadal spotyka się je w wielu biurach. Fax machine. Fax machine. Telefon, telefon. Telefon jest niezbędny do prowadzenia rozmów głosowych z klientami, partnerami biznesowymi i współpracownikami. TLFN. Telephone. Desk, biurko. Biurko to podstawowy mebel w każdym biurze, używany do pracy. Często wyposażone jest w szuflady i przestrzeń na komputer. DSK. Desk. Deadline, termin. Termin to określony czas, do którego należy ukończyć zadanie lub projekt. Przestrzeganie terminów jest kluczowe w efektywnej pracy biurowej. Deadline. Deadline. Meeting, spotkanie. Spotkanie to zgromadzenie osób w celu omówienia spraw służbowych, planowania działań lub podejmowania decyzji. Meet. Meeting. Task, zadanie. Zadanie to konkretna praca do wykonania, którą pracownik otrzymuje od przełożonego. Może to być napisanie raportu, przygotowanie prezentacji czy analiza danych. TSK. Task. Report, raport. Raport to dokument zawierający informacje na temat wyników, postępu pracy lub analizy określonego zagadnienia. RPRT. Report. Agenda, plan spotkania. Agenda to lista tematów do omówienia na spotkaniu, która pomaga w jego strukturze i efektywnym przeprowadzeniu. DND. Agenda. Invoice, faktura. Faktura to dokument potwierdzający sprzedaż towarów lub usług, zawierający szczegóły transakcji i kwotę do zapłaty. NVS. Invoice. Angielski. W biznesie. Rozdział 2. Podstawowe słownictwo biznesowe. 2.1 Słownictwo związane z biurem.